Witam serdecznie, Milena Charzyńska, to jest program Biznes w News24, a moim i Państwa gościem jest pan Marcin Bybrowski, właściciel firmy panodkredytów.pl. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jak wygląda sytuacja na rynku kredytów hipotecznych. Proszę powiedzieć, dużo nam politycy teraz obiecują, pojawiają się informacje o nowym programie, kolejnym już programie rządowym. Opozycja też mówi o alternatywnym programie, który ma ułatwić tak, i zrealizować marzenie Polaków o własnym M. Jak pan ocenia te rozwiązania?
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o wprowadzenie programu Bezpieczny Kredyt 2%, który jest jakby całym pakietem ustaw związanym z zakupem pierwszego mieszkania, wydaje mi się, że to jest krok w dobrym kierunku, który ułatwi zakup części przynajmniej społeczeństwa i części młodych ludzi pierwszego mieszkania. Będzie to skutkowało przede wszystkim niższą ratą dla tych kredytobiorców. Dodatkowo będą mogli skorzystać z możliwości tak naprawdę zakupu bez wkładu własnego. Dzięki temu dostępność tych lokali i możliwość zakupu tego pierwszego mieszkania na pewno będzie większa niż jest obecnie.
No ale o ile większa? Bo to jest dość ograniczona liczba, tak, tych miejsc, żeby to wykupić, tak, na tych preferencyjnych warunkach mieszkanie. To nie są miliony, tak?
Aktualnie <laughs> minister, który jest odpowiedzialny, Buda, który jest odpowiedzialny za ten program, mówi, że do końca roku takich limitów ma nie być. Jak będzie, zobaczymy. Zgodnie z tym, co jest na dzisiaj wpisane w projekcie ustawy, do końca roku te kredyty powinny się skończyć bardzo szybko, natomiast jeszcze nie mam ostatecznej wersji ustawy. Jeżeli chodzi o przyszłe lata, od przyszłego roku mniej więcej to będzie około 40 tysięcy, możliwość mniej więcej 40 tysięcy kredytów w skali roku. Czy to spełni i czy to jakby pomoże tak naprawdę wystarczającej liczbie osób, no tego nie wiemy, to przekonamy się dopiero w przyszłych latach.
Kredyt 0% słychać tutaj ze strony opozycji. Donald Tusk mówi o takim rozwiązaniu. Co pan o nim myśli?
Akurat tutaj wydaje mi się, że budżet nie jest z gumy i jakby płacenie 100% odsetek od kredytu nie jest dobrym rozwiązaniem. Poprzednie programy, zresztą ten program jest podobny do programów, które były poprzednio stosowane zarówno przez ten rząd, jak i jeszcze poprzednie, gdzie część odsetek była po prostu pokrywana przez państwo, przez BGK, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego. To było dobre rozwiązanie i wydaje mi się, że ten program akurat wpisuje się w te rozwiązania bardzo dobrze.
W tym momencie, jeśli chodzi o cenę wynajmu, one są horrendalnie wysokie. Biorąc pod uwagę to, ile się płaciło za wynajem mieszkania jeszcze powiedzmy rok, półtora roku temu, a płaci się teraz. To jest czasami nawet wzrost o 50-60%, tak, tej ceny, zwłaszcza w dużych ośrodkach, tak.
Dokładnie.
Proszę powiedzieć, bo tutaj w tym momencie może to rozwiązać problem kogoś, kto na taki kredyt sobie będzie mógł pozwolić na swoje pierwsze mieszkanie i płacić mniej raty kredytu, niż płaciłby za wynajem. To też trochę stwarza takie, kusi tym, żeby takie mieszkanie kupić i wynająć komuś, ale chyba tak dobrze nie jest.
Ustawodawca przewidział tutaj rozwiązanie ograniczenia dotyczące skorzystania z tego programu. Po pierwsze, to musi być pierwsze mieszkanie, które dany klient, dany kredytobiorca będzie miał. Po drugie, nie będzie mogło to mieszkanie być przeznaczone ani pod najem, ani pod prowadzenie działalności gospodarczej, więc to wykluczy spekulacje i spekulantów, którzy chcieliby w ten sposób handlować tymi mieszkaniami i pozyskać tani kredyt na zakup takiego mieszkania pod wynajem. Więc to jest program stricte i jakby w tym akurat rozwiązaniu to są dobre, wydaje mi się, rozwiązania, bo to ograniczy takie cwaniackie, bym powiedział, skorzystanie z tego programu, żeby kupić jakby wziąć bardzo tani kredyt i później je wynajmować i czerpać dochody z najmu. Więc w tym kierunku dodatkowo jeszcze tak naprawdę na dzisiaj rata tego kredytu będzie niższa niż cena najmu. Paradoksalnie może się skończyć to tym, że osoby, które dzisiaj wynajmują lokale, bo nie stać ich na to, żeby kupić mieszkanie, przeniosą się skorzystają z tego programu, kupią nieruchomość i dzięki temu powinny spaść również ceny najmu, ze względu na to, że ludzi wynajmujących lokale będzie mniej.
Taniej chyba już było i nie będzie, jeśli chodzi o ceny mieszkań generalnie. Te ceny nie będą spadać, raczej będzie to tendencja taka, że będą jeszcze rosnąć.
Na dzisiaj wydaje mi się, że ten program jeszcze przyspieszy tak naprawdę wzrost nieruchomości, bo te nieruchomości cały, cały czas drożeją. To nie jest tak, że one staniały. Na pewno są pewne kategorie mieszkań czy po prostu nieruchomości, których ceny przestały rosnąć. Natomiast cały czas obserwujemy wzrost tych cen. One już nie rosną aż tak szybko jak w poprzednich latach w porównaniu do inflacji. Oczywiście jakby relatywnie one staniały, natomiast nominalnie te ceny cały czas idą w górę. Moim zdaniem ten program spowoduje i wprowadzenie tego programu, zresztą ja już obserwuję wśród moich klientów zapytania dotyczące tego programu i wstrzymywanie się przed zakupem dzisiaj, żeby doczekać, poczekać do 1 lipca, kiedy ten program ma być wprowadzony. Do tej pory nawet wśród deweloperów już dzisiaj można podpisać umowy rezerwacyjne z terminem przeniesienia własności, czy z terminem podpisania umów deweloperskich, czy przenoszących własność po wprowadzeniu tego programu. I deweloperzy już zaczynają podnosić ceny tych najbardziej popularnych mieszkań, czyli do 50, 40, 50, 60 Metrów i to już widać, że i deweloperzy, i rynek wtórny zarówno również na pewno będzie beneficjentem tego programu.
To jaki jest ten idealny kredytobiorca, który się wpasowuje w kryteria tego programu rządowego?
Pierwszym warunkiem jest to, że nie może być właścicielem i nie mógł być właścicielem w przeszłości mieszkania. Tam są pewne wyjątki dotyczące otrzymania mieszkania w spadku. Natomiast to jest takie główne kryterium. Klient nie może być właścicielem innej nieruchomości.
No ale jakbyśmy mogli sobie nakreślić taką postać, czyli to jest, nie wiem, powiedzmy 25-latek, który nie miał jeszcze mieszkania, który zarabia ile, tak, mniej więcej, żeby mieć tą zdolność?
To też zależy. Na dzisiaj kryteria są takie, że przy tych parametrach, które mamy dzisiaj, ustawa jakby nie wprowadza obniżenia kryteriów dotyczących zdolności kredytowej. Natomiast z informacji od osób, które gdzieś tam pracują nad tą ustawą i osób pracujących w bankach, słyszymy, że ten program ma zwiększyć zdolność kredytową i przyjmować niższe kryteria i niższe raty kredytowe do liczenia tej zdolności kredytowej. Według moich wyliczeń zdolność powinna wzrosnąć to jakoś 50-60% w porównaniu do tego, co dzisiaj jest. Szacuję, że można by było powiedzieć na bardzo grubych, takich ogólnych liczbach, że to będzie prawie stukrotność dochodu netto.
Biorąc pod uwagę te rekomendacje, tak, które zostały poluzowane, jeśli chodzi o rekomendacje dla banków a propos przydzielania, udzielania tych kredytów, no ale z jednej strony rekomendacje rekomendacjami, a banki bankami. Więc jaki realny wpływ zarówno ten program, jak i te poluzowanie rekomendacji pana zdaniem będzie miało na rynek? Bo przecież nie mamy tylko ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie, dla których to jest pierwsze mieszkanie i którzy są tak młodzi, tak?
Na dzisiaj banki zwiększyły zdolność kredytową dzięki rekomendacji KNF-u, która została wprowadzona na początku tego roku. KNF zgodził się na obniżenie buforów ryzyka dotyczących liczenia zdolności kredytowej. Dzięki temu ta zdolność wzrosła w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku, gdzie KNF plus wzrost stóp procentowych spowodował spadek zdolności kredytowej prawie o 50%, czyli jeżeli kogoś było stać w zeszłym roku, żeby kupić mieszkanie za milion, dzisiaj mógł sobie pozwolić właściwie do grudnia, do stycznia mógł sobie pozwolić na mieszkanie w okolicach 500 tysięcy, w sensie taki kredyt mógł otrzymać. Dzisiaj ta zdolność kredytowa jest w okolicach, dla tego samego klienta w okolicach 570, 650 tysięcy.
No pytanie, kogo stać na takie mieszkanie, kto ma taką w ogóle i miał taką zdolność kredytową w obecnych czasach?
Na dzisiaj są to głównie, w sensie zeszły rok pokazał, że osoby pracujące w dużych miastach, zarabiające powyżej 5, 6 tysięcy, 7 tysięcy złotych na rękę, W latach poprzednich, w 2021 roku można było przyjąć, że zdolność kredytowa to była stukrotność dochodu. Czyli jeżeli ktoś zarabiał 7 tysięcy złotych, mógł sobie pozwolić na mieszkanie na kredyt w okolicach 700 tysięcy. Na dzisiaj jest to połowa dochodu netto. To znaczy z dochodu netto możemy przyjąć, że to jest 50-krotność dochodu netto, tak?
Jak pan myśli, czy to posiadanie swojego M, które u nas było bardzo długo i jest do tej pory czymś takim, co cały czas w nas jest, w każdym, żeby jednak mieć to własne mieszkanie, w przeciwieństwie na przykład do Zachodu, na przykład w Niemczech już jest ten najem długoterminowy, to jest zupełnie inna kultura tego najmu, ludzie już tak nie dążą do tego, żeby właśnie mieć to mieszkanie na własność. Czy pana zdaniem to w Polsce idzie w tą stronę?
Tak i nie. Z jednej strony bardzo ciężko będzie zmienić dzisiaj mentalność ludzi i wydaje mi się, że przywiązanie do własności jest nadal takim mocnym punktem, jeżeli chodzi o nas, Polaków tutaj w Polsce. Jeżeli chodzi o najem instytucjonalny i generalnie skierowanie się w kierunku wynajmu tych nieruchomości, wchodzą zagraniczne fundusze, które już dzisiaj wynajmują tak naprawdę deweloperów do tego, żeby wybudować stricte dla nich całe osiedla mieszkaniowe, gdzie będzie możliwość najmu. To spowoduje też ucywilizowanie tak naprawdę tego rynku, bo to będą najemcy, to znaczy właściciele tych mieszkań, to będą instytucje, z którymi będzie można faktycznie podpisać długoterminowe umowy, prawdopodobnie tańsze i na lepszych warunkach niż od osób fizycznych, co spowoduje pewnie spadek cen, jeżeli chodzi o ceny najmu, plus unormowanie się tego najmu, no bo dzisiaj problemem są często na przykład zmieniający się właściciele nieruchomości, albo ktoś wynajmuje dzisiaj, później musi się wprowadzić, nie wiem, syn, córka i to powoduje to, że osoba, która chce wynająć takie mieszkanie, no musi się liczyć z tym, że za 2-3 lata będzie musiało się z niego wyprowadzić i ta niepewność w pewnym aspekcie na pewno będzie zmniejszona, jeżeli pojawią się fundusze, instytucje, które będą budowały całe osiedla stricte pod wynajem.
One się już pojawiają, już funkcjonują i ja rozmawiałam z takimi funduszami, które mówiły, że jeśli chodzi o obłożenie, tak, tych osiedli, to są właściwie zarobieni po kokardkę, mają mnóstwo klientów, którzy się decydują, bo to są mieszkania, do których się wchodzi jako do nowych mieszkań z nowym materacem, z nowymi sprzętami, tak? I też nie trzeba się martwić ewentualnymi, tak, osobami tymi, którzy nam wynajmują, którzy mogą robić problemy nieprzewidziane, więc to jest chyba coś, co jest no, atrakcyjne, biorąc pod uwagę tą kulturę najmu, którą mieliśmy do tej pory.
Tak, no to jest nowość na naszym rynku do tej pory, jakby fundusze nie były zainteresowane tego typu inwestycjami. No my byliśmy gdzieś tam zapóźnieni po prostu gospodarczo. Dzisiaj to jest dla nich bardzo atrakcyjny kąsek na rynku. Stopy zwrotu są w porównaniu do innych rynków jeszcze dosyć wysokie, więc to jest kierunek, w którym na pewno rynek cały nieruchomości będzie szedł, aczkolwiek moim zdaniem, ze względu na to, że cały czas jesteśmy przywiązani do tej własności, rynek deweloperski, jeżeli chodzi o stricte własność, nadal będzie miał się dobrze.
Ale z tego co wiem, jeśli chodzi o jakieś badania socjologiczne, to ci młodzi ludzie urodzeni już po 2000 na przykład roku już nie mają takiej chęci jak jeszcze ci milenialsi, by koniecznie mieć to swoje M, wręcz przeciwnie, boją się nawet angażować i deklarować i wiązać z jednym miejscem na dłużej. To też być może wydaje mi się wróży, że trochę się tu u nas zmieni ta mentalność i powoli się zmienia.
Z drugiej strony cały czas, jeżeli te ceny najmu nie spadną i nie w stosunku na przykład do tego programu, jeżeli ta rata będzie cały czas niższa niż cena najmu, znów jakby wracamy do rachunku ekonomicznego. Jeżeli to będzie, nie wiem, 500, 700, 1000 złotych różnicy, a będziemy mogli mieć swoje mieszkanie, które będzie można sprzedać na przykład czy po okresie studiów, czy po okresie pierwszej pracy, kiedy gdzieś tam wychodzimy, nie wiem, zakładamy rodzinę, jest dwójka, trójka dzieci, wtedy ta własność, no, na dzisiaj wydaje mi się, że cały czas jest na tyle mocna, że w tym kierunku będziemy szli. Jeżeli chodzi o sam ten najem instytucjonalny, tak jak mówię, no, to się zmienia, natomiast zmieniają się też, rynek się po prostu zmienia i to na pewno spowoduje, że być może pójdziemy w tym kierunku. Ja jestem zdania, że cały czas ta własność będzie się trzymała dosyć mocno.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Marcin Bybrowski, właściciel firmy Pan od Kredytów.pl, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
A ja zapraszam Państwa za chwilę na główny serwis informacyjny 24 minuty.